Wybory. Jedyna rzecz 18+, którą pokazują 24 godziny na dobę. Tak nas walą, aż dupsko boli. I na kogo tu głosować?
A ja tam postanowiłam zagłosować na pralkę.
Ale jak to, na pralkę?
Tak to, tylko ona potrafi zrealizować swój program.
Janek, czy ty słyszałeś, że sąsiad z bloku obok udusił żonę? No nie podoba mi się to. No strasznie mi się to nie podoba. Tak, oczywiście, swoją, nie moją. Dlatego mówię, że to mi się nie podoba.
Wiesz co, lepiej byś poszukał roboty, zamiast siedzieć i oglądać takie głupoty.
Jakie głupoty? Jakie głupoty? Nie będziesz mi rozkazywać. Czy ty wiesz, że ja w wojsku byłem podporucznikiem?
Tak, a ja byłam pod generałem. Właśnie do mnie napisała Kaśka. Marcin ją zdradził. Kochanie, ty byś mnie chyba nigdy nie zdradził, co?
Ale skąd, kochanie? Przecież mój kardiolog wyraźnie powiedział. Jak kochać się, to tylko z żoną. Wszelkie inne podniety mogłyby mnie zabić.